Cześć, 22 września, czyli Europejski Dzień Bez Samochodu. Z uwagi na to, że pierwszy w Polsce prywatny przewoźnik kolejowy Arriva w tym dniu umożliwiło podróże za 0 zł, okazując się jedynie ważnym dowodem rejestracyjnym samochodu, postanowiłem, że pojedziecie ze mną pociągiem Arriva do Grudziądza. Podróż swą rozpocznę z dworca Toruń Główny przez Chełmżę do Grudziądza. I ja właśnie już jestem blisko dworca głównego PKP w Toruniu i zaraz wsiadać będę do pociągu Arriva do krzyżackiego pięknego miasta Grudziądz. A tu już przed wami dworzec Toruń Główny.
Dzisiejszy pomysł narodził się z okazji Europejskiego Dnia Bez Samochodu. To święto, które ma nam przypominać, że czasem warto zostawić kluczyki w domu i wybrać się w podróż inaczej, spokojniej, lżej i przede wszystkim bliżej ludzi. W tym roku postanowiłem skorzystać z propozycji przewoźnika Arriva, który dla posiadaczy samochodów przygotował wyjątkową niespodziankę. Niespodzianką są darmowe przejazdy dla kierowców. Patrząc na ten pociąg, mam poczucie, że dziś naprawdę jadę nie tylko do Grudziądza. Jadę po nowe spojrzenie na podróżowanie, wolne od samochodowego zgiełku i pełne przestrzeni na refleksję. Mój wybór padł na trasę, która łączy dwa niezwykłe miasta, Toruń i Grudziądz. Każde z nich ma swoją własną, niepowtarzalną historię, ale razem tworzą fascynującą opowieść o Wiśle, handlu i podróżach.
Stacja Grudziądz. Pociąg skończył bieg. Dziękujemy za wspólną podróż.
Wychodzę z pociągu. Grudziądz. Kroki prowadzą mnie przez podziemne przejście, chłodne, echo rozmów, światło lamp. Dworzec główny w Grudziądzu, który widzę dzisiaj, ma swoje korzenie w XIX wieku. Pierwszy budynek stacyjny powstał tu w roku 1885. Nie on jednak przetrwał próbę czasu. Obecny gmach wzniesiono w latach od 1960 do 1962. To przykład powojennego modernizmu. Prosty, kubiczny kształt, przeszklona hala, antresola, metalowe detale, okładziny i przeszklenia. Wnętrza projektowane przez Bernarda Kofta zachowują oryginalne materiały, posadzki, elewacje, okna.
Going fast, going slow, climbing high, falling low. When you know what your aim
A jednak, gdy patrzę, widzę budynek, który nosi ślady zaniedbania. Połączeń kolejowych mniej, ruch mniejszy, fragmenty elewacji zniszczone, przeszklone części popękane albo zabrudzone, wnętrza mniej żywe niż kiedyś. Wielka deklaracja modernistycznej formy dziś miesza się z ciszą i pustką.
No i spacerem dotarłem do starego centrum miasta. Starego miasta w Grudziądzu.
Właśnie wkraczam na grudziądzką starówkę i od razu czuję, że to miejsce oddycha historią. Wąskie, brukowane uliczki i kamienice, niemi świadkowie czasów, gdy miasto tętniło życiem kupców, żeglarzy i handlarzy zbożem. Kieruję swoje kroki na ulicę Spichrzową. To tutaj, niemal na wyciągnięcie ręki, wznoszą się potężne, masywne spichlerze.
Ustawione frontem do Wisły, przez wieki służyły nie tylko jako magazyny zboża, ich strategiczne położenie na stromej skarpie czyniło z nich kluczowy element obronny miasta. To niesamowite, że najstarsze z nich pamiętają jeszcze XIV wiek. Spójrzcie na spichlerz Bornwalda, to prawdziwy weteran, wzniesiony między latami 30. a 40. XIV stulecia. Te potężne mury, te niewielkie okienka od strony rzeki, kiedyś twierdza, dzisiaj opowieść o historii, która przetrwała, choć nosi na sobie ślady czasu. Jest w nich coś absolutnie fascynującego. Od strony Wisły pną się w górę nawet na 6 kondygnacji, a od strony miasta wyglądają jak parterowe lub jednopiętrowe budynki. Cała tajemnica tkwi w tej stromej skarpie, która opada ku rzece, a w samych murach istny przekrój stylów. Gotyk, renesans, barok, każda przebudowa, każda wojna i pożar zostawiły tu swój niezatarty ślad. Dzisiaj gwar kawiarni i restauracji miesza się tu z echem dawnych dni. Te same przestrzenie, które kiedyś po brzegi wypełniało zboże, teraz są świadkami spotkań i rozmów. Niezwykły hołd dla architektury, która przetrwała wieki. Wystarczy się przyjrzeć. Kamienne i ceglane elewacje, potężne drewniane belki, wąskie przejścia między budynkami. Jasne, widać tu i ówdzie pęknięcia czy kruszący się tynk, ale właśnie to nadaje temu miejscu niesamowitej autentyczności. Grudziądz niczego nie udaje. Jego piękno nie tkwi w idealnym wygładzeniu, ale w surowości murów, w historii, która sprawia, że dosłownie każdy kamień ma tu swoją własną, unikalną opowieść. Ten spacer to jak podróż w czasie. Wystarczy zamknąć oczy, by usłyszeć wiatr hulający od Wisły i wyobrazić sobie gwar spławianych towarów, które były sercem i życiem tego miasta. Spichlerze to coś więcej niż magazyny. To byli strażnicy bogactwa, symbol potęgi i świadkowie historii, która wciąż jest tu obecna.